Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz z AppleNaYouTube i w dzisiejszym filmie chciałem Wam krótko zaprezentować pewną fajną aplikację, aplikację służącą do wymiany plików między dowolnymi urządzeniami, kiedy na przykład chcecie zgrać coś z iPhone'a na urządzenie z Androidem. Interfejs aplikacji jest mega prosty oraz czytelny i przedstawia on cztery różne funkcje programu, ale zacznę od tej chyba najważniejszej, czyli przenoszenia dowolnych plików, to jest różnych rodzajów, filmów, zdjęć i tak dalej, między dowolnymi urządzeniami. Czy to z Androidem, czy z iOS-em, i dla przykładu pokażę Wam, że można bezproblemowo przenieść jakieś wideo z iPhone'a na tablet od Xiaomi. Jak widzicie, wszystko odbywa się bardzo szybko i po chwili wybrane przez nas pliki są na tablecie. Mamy też możliwość zarchiwizowania danych z naszego urządzenia na komputerze poprzez stworzenie kopii zapasowej. No i także w tym przypadku jest to mega proste, a szybkość samego procesu zależy od tego, ile danych po prostu chcemy zarchiwizować. Potem, oczywiście dzięki także temu programowi, możemy odtworzyć inne urządzenie właśnie z tej kopii, ale nie tylko, mamy opcję wybrania innych źródeł dostarczenia jakby tych plików, jak na przykład kopia z iTunes. Ostatnią opcją jest wymazywanie urządzenia. Dzięki tej funkcji z poziomu komputera możemy trwale usunąć wszystkie pliki, a następnie wystarczy kliknąć na urządzeniu, aby zostało odtworzone z ustawieniami fabrycznymi i gotowe. Jeśli chodzi o moją ocenę samego programu, to powiem Wam, że program działa tak jak powinien, wykonuje to, co do niego należy. Wszystko odbywa się mega prosto i szybko, może brakuje mu w ramach takich efektów wizualnych, jakichś animacji, które by pokazywały po prostu na przykład przenoszenie tych plików i tak dalej, ale być może to są już moje takie zbędne sugestie. Osobiście polecam Wam pobrać wersję trial tego programu i samemu sobie go potestować za darmo, a później jeśli Wam się spodoba, możecie sobie go zakupić na stronie producenta Wondershare, linki oczywiście poniżej. Ode mnie to już na tyle, mam nadzieję, że prezentacja, jak i sam program Wam się spodobał i będziecie chcieli z niego korzystać. Oczywiście za darmo możecie sobie go wypróbować, natomiast jeśli macie jeszcze jakieś pytania co do tego programu, śmiało piszcie w komentarzach pod filmem, postaram się Wam odpowiedzieć. Ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję, do zobaczenia, cześć!